Szanowni Państwo, Sławomir Mentzen!
Proszę się nie bać, to nie jest tekst mojego wystąpienia. Niektórzy uważają, że przedsiębiorca jest jak dziki tygrys, którego trzeba jak najszybciej zabić. Inni, i tych niestety ostatnio jest coraz więcej, widzą w przedsiębiorcy krowę, którą należy doić. Niestety nieliczni widzą przedsiębiorcę takim, jakim on naprawdę jest. Jako silnego konia, który ciągnie wóz, na którym wszyscy siedzimy, czyli naszą polską gospodarkę. Przedsiębiorcy, wbrew temu, co wmawiają nam rządzący, nie potrzebują pomocy urzędników do tego, żeby prowadzić swoje firmy. Przedsiębiorcy nie potrzebują, aby urzędnicy zachęcali ich do inwestowania albo żeby palcem wskazywali im kierunki rozwoju. Przedsiębiorcy potrzebują dobrych regulacji, stabilnego prawa, niskich i prostych podatków oraz szybkich i sprawiedliwych sądów. Dobrobytu się nie dekretuje, nie wprowadza się go ustawą, nie zarządza się go na czas kampanii wyborczej. Do dobrobytu prowadzi ciężka praca, pomysłowość, przedsiębiorczość oraz oszczędność. Dlatego przygotowaliśmy pakiet polskiego przedsiębiorcy, propozycje konkretnych zmian w polskim prawie, które natychmiast można wprowadzić, aby przyspieszyć polski rozwój gospodarczy i doprowadzić do podniesienia naszych płac. Pierwszą propozycją jest ustawa Wilka, nawiązująca do słynnej ustawy Wilczka nowa ordynacja gospodarcza, ustanawiająca nowe relacje pomiędzy przedsiębiorcami a państwem. Ustawa napisana przez posła Jacka Wilka sprawi, że będziemy mieli wielką swobodę prowadzenia działalności gospodarczej, porównywalną do tej ustanowionej przez ustawę Wilczka. I mamy wielką nadzieję, że podobnie jak 30 lat temu doprowadzi do olbrzymiej eksplozji polskiej przedsiębiorczości.
Mamy propozycję ustawy o drobnym handlu, pozwalającą na zarabianie na życie tym najgorzej sytuowanym. Koniec z haniebnymi obrazkami Straży Miejskiej goniącej starszą panią za sprzedaż bułek na ulicy. Podniesiemy kwotę, powyżej której przedsiębiorca musi wejść na VAT, do 400 tysięcy złotych. Do poziomu porównywalnego z tego, z jakiego cieszą się polscy przedsiębiorcy mieszkający na Wyspach Brytyjskich. Dzięki temu przedsiębiorcy nie będą musieli ponosić dodatkowych kosztów, a urzędnicy będą mogli zająć się kontrolowaniem tylko i wyłącznie największych podatników. Zlikwidujemy klauzulę obejścia prawa podatkowego. Podatek będzie można nałożyć tylko wtedy, kiedy przepisy wprost to nakazują. Zlikwidujemy też, przepraszam, zmienimy, rozszerzymy klauzulę obejścia prawa, klauzulę rozstrzygania wątpliwości na korzyść podatnika. Będziemy rozstrzygać na korzyść podatnika również wątpliwości co do stanu faktycznego. Nie powtórzy się nigdy więcej sytuacja, gdy urzędnik nie wie, co tak naprawdę się wydarzyło, ale wie, że chce od tego podatek. Wyjmiemy polskich przedsiębiorców spod ustawy o rachunkowości. Żaden przedsiębiorca, będący osobą fizyczną, nie będzie musiał prowadzić pełnych ksiąg handlowych, niezależnie od poziomu swojego przychodu. Wystarczy, że będzie prowadził uproszczoną księgowość w formie księgi przychodów i rozchodów. Nadamy wszystkim indywidualnym interpretacjom podatkowym moc interpretacji ogólnych. Każdy będzie mógł się powołać na interpretację indywidualną wydaną dla innego podatnika, jeżeli tylko stan faktyczny będzie tożsamy. Zlikwidujemy mający komunistyczny rodowód przepis o zakazie odmowy wykonania usługi. Żaden przedsiębiorca nie będzie zmuszany do wykonania usługi, jeżeli tylko ona sprzeciwia się jego sumieniu.
Podobno już niedługo Polska będzie chyba jedynym państwem na ziemi, gdzie roczna kwota wolna od podatku jest niższa od miesięcznego minimalnego wynagrodzenia. To jest absurd. Jeżeli nie godzi się płacić komuś mniej niż płaca minimalna, to tym bardziej nie godzi się zabierać mu pieniędzy w formie podatku dochodowego. Dlatego zwiążemy kwotę wolną od podatku z minimalnym wynagrodzeniem za pracę. Kwota wolna od podatku będzie wynosiła dwunastokrotność minimalnego wynagrodzenia za pracę. A jeżeli rządzący będą mówić, że wtedy zabraknie im pieniędzy, to znaczy, że się do rządzenia po prostu nie nadają. Pakiet polskiego przedsiębiorcy to zestaw konkretnych projektów ustaw. Ale ja tych projektów ustaw mam znacznie więcej. Na potrzeby kampanii wyborczej przygotowałem ponad 100 projektów ustaw, które zwiększają w Polsce poziom wolności, własności i sprawiedliwości. W trakcie kampanii wyborczej wielu polityków mówi o biurkach, szufladach czy nawet szafach pełnych projektów ustaw. Ja nie chowam swoich projektów w szafie, mam tu je ze sobą, pokazałem je w internecie, po to, żebyście wszyscy mogli Państwo zobaczyć, co chcemy zrobić, w jaki sposób chcemy to zrobić i że jesteśmy najlepiej do wyborów przygotowaną formacją polityczną w Polsce. Bardzo Państwu dziękuję.
Sławomir Mentzen!